Elo melo. Będziemy na Goldzie 2 się szarpać. Zobaczymy, co z tego wyniknie wszystkiego. O, ten Spider, zobaczymy. Z podejrzanym typem dla mnie. Zobaczymy. Kurwa B. Sobie. Ty no kurwa, od razu heady walą, to coś jest nie tak. No. Wysokie rangi są te goldy 2 tutaj. Ten, nie? Podejrzany typ to będzie. Zobaczymy. Lecimy, majster. No kurwa, ani jednego obrażenia nie zadałem.
Let's move out.
Dziwne to było. Jak się wychylił na mnie chyba. No kurwa, od razu head. Z jakiej racji, kurwa? Nagrywka stracona będzie. Kurwa, nie umiem nagrać. No wiem.
All right, all right.
Bez sensu. Dobra, ja. Dwa heady wyjebało mi. Od razu. No, zobaczymy dalej. Będą mimo początku, czy...
No widzę też. Tak. B, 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 B. Nie no, jakbym ja teraz zginął, to bym się załamał. No kurwa, tą barierkę jebany palę, nie? No za gówno jebane, no. Dobra, złego mimo początki to były. Teraz walimy. Dwa heady, żebym dostał na dzień dobry. O czym my gadamy?
We're on.
Dostałem dwa heady na początek, to
Deploying flashbang.
i znowu pójdą. Dobra. Rozgrzaliśmy się chyba. Mówię z ostrożności chyba, bo
Grenade out.
ja też nie. Kurwa, z lewej, nie? Ale idziemy.
Obi-Wan.
Kurwa, zaś tego heada wyjebało mi. Same heady mi biją na razie. Na raz. Już taką noc, kurwa.
They
Now we're really laying into them.
Ale mnie to wkurwia, nie? No ale kurwa mać, mnie to wkurwia, no. Na raz mnie walą i chuj.
Right, lads. We're on. Flashbang.
To wszyscy A tutaj pilnują. Jeszcze flash trzymał. Ktoś jednak. I pakę wzięli, teraz to sprawdzić może.
5B.
Nie wzięli, dobra. Okej. No tam nie, tak, rozumiem. Czy B podchodzą, I don't know. Może podchodzą, może nie podchodzą. Nie wiadomo.
Dobra, idziemy na to dojemy. To będzie z tej strony na wejdzie. Tak, to kurwa. No way, kurwa.
Throwing a grenade. Grenade.
Ale piękne to było teraz wysadzenie.
Are you right on? You're right on.
Ty czy ty, pan zawodnik?
Gear up. We aren't going on a windy walk here.
Kurwo jebana, no.
Throwing flashbang.
Decyduj się. Kurde.
Incendiary.
No to nie B będą. Bardziej B niż A. Chyba że od noga. Ten idzie tu, dobra. Tam jeszcze jeden, nie?
Throwing a grenade.
Dobrze, kurwa, zajebiście.
We kick the piss out of them.
Mimo 3 heady dostałem na raz, nie? No. A tak to jestem... Aha, jeszcze nie pokazywałem, a to zwykły auk. Takim przybliżeniem, nie? No. Auk z przybliżeniem tak zwane.
Let's make this right as rain. Flashbang.
Będę sobie z tej strony.
Grenade.
Widzi mnie, kurwa, no ja pierdolę, ta gra jest zdrypana, no.
Deploying flashbang. Throwing fire.
Chłopie, kurwa, widział. To że z elektryka jeszcze dostanę, kurwa, w łeb.
Grenade out.
Kurwa, tu już nie ma, tu będzie chyba jeszcze ostatni. Gdzieś, kurwa. No ale to tam oszustwo było, kurwa, bo go nie widziałem. Już taka gra, kurwa, zjebana. Dobrze czułem z tym najdę, nie wiem, czy dostał, czy nie. Nie dostał.
Right on.
Na oszustwie mnie zabili i tyle. Kurwa. Dajże spokój, majster. Masakra.
Na oszustwie.
Move it, move it. Throwing flashbang. Flashbang.
Będzie nie będą na B pewnie.
Smoke.
Taki podchodzą szkoda.
Deploying flashbang.
Tak najwięcej killi chcę zabić.
Grenade out.
A?
Laying down smoke. Defusing.
Pięknie, kurwa. Zajebiście. Very nice, kurwa. Zajebiście. Ty, że tamten mnie nie dobił, to nie wiem, co to się stało. Jest jak jest. No. Maxia podejrzany typ będzie u nas.
Let's show them who we are.
Jeżeli z haksem gramy.
Throwing flashbang.
Idziemy sobie tak. Czy tak będzie lepiej?
Grenade out.
Gdzie tu?
One five.
Throwing smoke. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Throwing a grenade.
No jest, dobra. Ale powinienem mu tam szybciej heada zajebać. Ale jest jak jest.
There's no stopping us.
To na razie było tyle dla nas. Bo zagramy sobie. Jeszcze M-ką nie graliśmy. Koszmarem. Dla naszych rywali. Trzymek pójdzie.
Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life.
9 na 5. A jak to co zginąłem, to albo na raz, albo nie miałem szans.
Throwing flashbang.
Nie? Te idą, idą, idą.
Deploying flashbang.
Poszli chyba.
Flashbang.
Kurwa też. Ta mechanika drabinkowa. Lenovo.
Laying down smoke.
Szli tam, dwóch szło na pewno, nie? No właśnie. No, już leży.
One more.
No niech podpadają.
No, schowajmy się. Sprawdźmy. Nie no, bez jaj. Dobra. Tam gdzieś. A tu nie widać, że jest tam. To tu. Dobra, czyli on będzie szedł. Stąd, stąd. Tutaj szedł. Nie, on drabinką będzie, patrz. A, nie patrzył. Ale wyczytany psychologicznie. Oryginalna koszulka Salaka. Coś fantastycznego. A ryzykowałem, bo jakby tam patrzył, to łatwo ginę, nie? No ale
We are out of here.
jest zajebiście. Panie kolego. Spróbujmy sobie tak skrócić. No, cofniemy, cofniemy. No spróbujmy zabić. Chuj. Spróbujmy kurwa zabić. Tam jest, kurwa.
Grenade. Throwing a grenade.
Tu mi obchodzi na 100%. Ja pierdolę, zaś heada na raz dostaję, kurwa, no. Przynajmniej to kurwa w kurwę powoli. Kurwa, piąty raz już tak dostałem w łeb. No, wracamy do auta jednak naszego. Ale się wkurwiłem, nie? Teraz normalnie.
These fellas are gonna regret waking up this morning.
Prosto w łeb zebrałem znowu. Jednak tym augiem najwięcej można zrobić.
Deploying flashbang. Flashbang.
Ale się chowam, kurwa, spierdalaj, synek. No.
Throwing fire.
Kurwie.
Throwing flashbang. Deploying flashbang.
Dobra, będzie git. To jest. Jak Takie beczki specjalnie po to. No, czekamy i chuj, do końca. Na jeden. A paki pewnie nie wziął, co? Dobra, chuj. Gdzie słychać zaskoczenie, no to chuj po nas, nie? Ty, tu idzie. Przysięgam, idzie ten. Mówiłem? <laughs> Myślałem, że on wejdzie jeszcze B, nie? Ale chuj. Dobra. Ten aug jest dla nas najlepszą opcją. Mimo wszystko. Ten Maxio podejrzany typ jest. No nie wiem. Zgłosimy go. Coś tam z nim jest nie tak. Dobra, dolar kurówką teraz tym razem gramy. Zobaczymy.
Come on, come on, let's go.
Paka, majstry. A, zobaczmy te B, no. Ja będę dobijał. Zobaczymy, czy się zatrzymają. Czy przed, czy... No. Będę pomóc. Kurwa, te heady mnie zaczynają wkurwiać już. No i co ten typ robi, kurwa? Ja pierdolę. No to zaczyna wkurwiać wszystko. Dobra, na swoich zasadach zrobimy to. Ile żem headów zebrał w tym meczu? 7? A patrz na mój ten, skuteczność. No to jest chore.
Go, go, go.
70% w łeb dostał, czy 80%. Pojebane, kurwa. Dobra, poczekajmy. Co nie, ten musi, kurwa, zaznaczyć swoją obecność. No, musi, chciałem już zajebać w łeb, nie? Szczerze. No, plecy bo nam idą. Zobaczymy. Ej, no kurwa, jak? Jeszcze ścięła, kurwa. Ale ta gra jest pojebana, kurwa.
Ta gra jest popierdolona przecież, kurwa. Jak już miałem na nim celownik stary, no właśnie.
We must work together.
To kurwa zaczęło mi przycinać i chuj, nie? To się 16 headshotów ja zrobiłem. A oni kurwa 8 chyba na mnie, nie? No to chuj to. No i deptaj, kurwa, baranie. Pomóż mu. Czekaj, tu idą chyba, tyły. Plecy nam idą, stary. Tutaj na plecy idą na bank. 150%. Mówiłem ci? 150, jeszcze jeden może być, kurwa. 150%, że ten wyjdzie, kurwa, z pleców. Czekaj, tu, z tej strony teraz pójdzie. Podejdziemy sobie. Na 150%, patrz. Ale dobrze czuję, tylko kurwa, na tych headshotów wymagamy. No i zagramy sobie SG. Tu mam fajnego skinka, chciałem się pochwalić przed majstrami.
Move it, move it.
I jadymy. Wychodzi. Wiem, że headshota dostanę, ale od razu wychylimy. 3, 2, 1. Podchodzimy sobie spokojnie.
Con.
Tu nam coś pokazywali. Czy site? Może site nam pokazywali. Nie ma nikogo. Dobra, czyli jest ostatni tam. Oj kurwa.
We cannot be killed.
Majsterku. Mój. Dobra, ile mamy obrażeń? No, spróbujmy tam jakiegoś flesza walnąć. Najniższy procent headshotów to jest to.
Guys, I tell you, we kill them all.
Przyjmowany najwyższy. Ale moi teammate wszystko, kurwa.
No, widziałem. Kurwa. Może być.
I'm planting.
Tu jakiś podejdzie. Ty jak leje. Ja chcę jakieś fragi, stary, nie tylko ty, kurwa. Chamy jebane. Co jest? Widziałem typa. Moje odjebane? Ten jakiś dziwny jest. Może być, kurwa. Odjebany.
This is what we have been working for.
No, ja mam asystę, tak? Tak zeszło.
Throwing a flashbang. I'm throwing a flashbang.
Proszę bardzo.
Grenade out.
Ty. Ja pierdolę, musiał wyskoczyć, kurwa. Ty, no patrzymy, który to. A już zginęli. Małpy zginęły. Małpy zginęły. Kaczek jeszcze. Z kaczem nie graliśmy w tym meczu. Taki mam złoty.
Let's go, let's go.
Gramy, gramy, majster. Nie, nie przejmuj się, chuj z nimi, kurwa.
Ja wyzywam dla sportu, kumasz.
I'm throwing a flashbang.
Dwóch poda.
Grenade out.
To jest fajny kąt.
Jeden mało.
Nie, tu dopiero. O, poszedł to tutaj, patrz. To jest ta kurwa jebana. Kurwa! Dobra, idziemy ten. Majster. Jesteśmy otoczeni i chuj, kurwa. Nie wiem, co z tego będzie, ale no nie za dużo. No widziałem, jak mnie przycięło, kurwa. Nie po raz pierwszy, kurwa, no. Mam, kurwa, celownik na rywalu, mnie tnie, kurwa, w tym momencie. Ale dobra, już mu pomożemy, kurwa. Będzie na B pewnie.
Planted.
Nie pierdolę. Ty, ja pierdolę. Stało. O, ho, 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 matko bosko.
Nice. GG łatwiutko.
Matko bosko. Yeah. Jak to poszło, kurwa.
We are going to do this.
Jaki takie sobie. No, krok po kroku wychodziliśmy z tego gówna na pewno, nie? Z 8 headshotów dostałem z tych 10 śmierci, nie? Rangi moje takie, tu jeszcze nabijemy. Teraz będziemy nabijać. Tu nabijemy, wyjdziemy z silverów i będzie git.